Incepcja. Uśmiech. Godzina szósta, minut trzydzieści. A tak naprawdę to jest przed godziną szóstą. My, jak widzicie, już w pociągu i śmigamy do Krakowa. Byliśmy w Gdańsku, a teraz lecimy w drugą stronę, na drugi koniec Polski, czyli do Krakowa. Ja kiedyś byłam, a to było bardzo dawno, w gimnazjum. Paweł chyba nie był, z tego co kojarzę. Więc dzisiaj będziemy zwiedzać. Będziemy tylko kilka dni, ale stwierdziliśmy po Gdańsku, że kilka dni nam w zupełności wystarczył i lepiej czuć taki niedosyt, e, niż wiecie, siedzieć i już nie mieć co robić, także e, jedziemy na trzy noce i mamy nadzieję, że będzie fajnie.
Już wysiedliśmy na Warszawy Wschodniej. Niecała godzinka na przesiadkę. Zrobiliśmy zakupy w polskim sklepie Biedronka. I czekamy teraz na nasze Pendolino i lecimy w stronę Krakowa.
Życzymy udanego pobytu. Do zobaczenia.
Jesteśmy w wagonie ciszy, więc nie pogadamy do Was przez całą podróż w tą stronę do Krakowa.
POSYPANO wita w Krakowie!
W Krakowie, jesteśmy w Krakowie i teraz yy, nad dworcem autobusowym zmierzamy do naszego wynajętego lokalu. Zobaczymy, co udało nam się wynająć, ale jeszcze zanim dojdziemy do tego miejsca, to yy, chwilę musimy pozwiedzać, bo mamy booking od piętnastej, a jest godzina yy, dwunasta za chwilę.
<laughs> Podreptać. Dwunasta. Także idziemy przejść się. A że my lubimy spacerować, to luzik. <laughs> Mąż mnie zabrał do raju, do rajskich ogrodów na rosołek i też na obiad. E, tak jak Wam mówiliśmy po przyjeździe tutaj, mamy jeszcze chwilę do naszego apartamentu, tak to brzmi, do naszego lokum, który wynajęliśmy. Także czekamy, żebyśmy mogli się tam zameldować, a w międzyczasie przyszliśmy sobie tutaj do restauracji. Pojemy i damy Wam w sumie znać, bo my też szukaliśmy, gdzie by pójść w fajne miejsce, gdzie ma, które ma dobre opinie, bo w nowym mieście nie wiadomo gdzie iść, także damy Wam znać. Póki co pierwsza łyżka rosołu wjechała i powiem Wam, że jest bardzo dobry. Także mam nadzieję, że reszta też będzie ok. Halo sanepid! Marchewka w rosole. Uwaga, sprawdzam jak. Panie gorący. A co? Smakuje?
Fajny makaron, chyba swój.
Ale...
Wjechała moja kawka. Trzeba pokosztować. Mocne americano.
Wjechało danie główne, czyli schabowy, ziemniaczki i kapusta. Paweł ma e, pierogi z mięsem. Będziemy się troszkę chyba wymieniać tym żarełkiem, żebyśmy spróbowali oboje. No ale póki co zapowiada się dobrze.
No ta twoja porcja jest y, solidna.
Chrup... Chrupiąco. Chrupiąco.
No a moje pierożki wyglądają tak.
Smacznego! Dzień dobry. Zazwyczaj to goście wchodzą, a nie pani domu, ale my robimy na odwrót. Więc jesteśmy już w naszym miejscu docelowym, w którym spędzimy trzy noce. I stwierdziliśmy, że wszyscy tak jak gdzieś jadą, to robią room toury, to my też zrobimy. Ehm, znaleźliśmy to miejsce na Booking. Ehm, miało bardzo dobre opinie. Ehm, no i ja Wam już mogę powiedzieć, bo już tu chwilę jesteśmy, że e, nie jesteśmy rozczarowani. O tak, więc tu mamy wejście, jest na kod e, taki elektry-, elektroniczny, to się mówi, tak?
Tak.
Elektroniczny, więc każdy dostaje swój kod, ale to pewnie wiecie. Tu przy wejściu mamy od razu kibelek, e, łazienka, w sumie fajnie, znaczy wyposażona. No jest mydełko, tak jak widzicie, i suszarka, ale jakieś tam e, środki czystości we własnym zakresie. Jak byliśmy w Gdańsku, to chyba dostaliśmy kilka rzeczy do mycia, jakiś tam żel pod prysznic, takie malutkie. Tu mamy szafę z fajnym lustrem, także będę się oglądała. No i przechodzimy do e, głównej części e, miejsca, w którym będziemy pomieszkiwali przez kilka dni, a mianowicie e, salon z kuchnią, sypialnią. <laughs> Może tak to połączymy. Także mamy aneks kuchenny, mamy fajny blat, żeby sobie zjeść, e, czy nawet posiedzieć. Tutaj mamy wyrko e, i oczywiście strefę e, relaksu <laughs> przy łóżku, czyli telewizor i co jest dla mnie zaskoczeniem, bo nie wiedziałam o tym, że będziemy mieli też fajny duży balkon. E, widok, powiem Wam, z tej strony jest średni, ale tutaj już mamy fajne kamienice. Nie wiem, czy jest sens wychodzić.
Myślę, że nie, ale...
Myślę, że nie, bo jest głośno i trwają roboty, także i tak byście nie słyszeli, co ja tam e, gadam do Was. W każdym razie mamy balkon z e, leżaczkami i ze stoliczkiem, także myślę, że sobie też jakiś tam wieczorek na balkonie spędzimy. E, ogólnie dzisiaj e, jest dość pochmurno, a w ogóle nie powiedzieliśmy tak, że jesteśmy w Krakowie, <laughs> bo już się, bo już się mylę, bo nie wiem, czy mówiliśmy tutaj, czy mówiliśmy na Instagramie. Także w Krakowie dzisiaj, tak jak e, widzieliście, na pewno dosyć e, pochmurno, ale jutro ma być trzydzieści pięć stopni i uwaga, z czego najbardziej ucieszył się Paweł po wejściu, nie z wygodnego łóżka dużego, tylko z Klimatyzacji, <laughs> która wisi nad drzwiami i naprawdę jak się wchodzi, to jest, e, no jest różnica i klima naprawdę robi bardzo dużo. Co, póki co jest czysto, nie mam się do czego przyczepić. Mam nadzieję, że będzie nam się e, milutko tutaj mieszkało. E, chwilkę pewnie się odświeżymy, prawda? Odświeżymy się i musimy pójść na jakieś drobniutkie zakupy, bo mamy też oczywiście, tak jak w kuchni przystało, lodówkę, także jakieś tam drobne rzeczy sobie e, kupimy do jedzenia, no bo na śniadanko zjeść coś trzeba, a brzuszki póki co pełne mamy po obiedzie, więc e, no, więc chyba tyle. Jakby ktoś chciał wiedzieć, gdzie jesteśmy, jak się nazywa ten apartament, to możecie dać znać, to Wam gdzieś tam napiszemy w komentarzu, jeżeli chcecie sobie do Krakowa przyjechać i też Wam się spodobało. Więc tak, patrzę, bo coś tam wystaje, a to okop tak sprytnie schowany. No dobra, to na razie tyle. My się ogarniamy i uciekamy na miasto zwiedzać.